W wieku siedemdziesięciu jeden lat Barbara Bursztynowicz, kobieta, która niegdyś błyszczała siłą i odpornością, niespodziewanie popadła w kryzys, który wydawał się nie do pokonania. Według jej bliskich ostatnie dni upłynęły jej na samotności, chorobie i tłumionych przez lata emocjach. A najbardziej szokująca jest prawda, którą Barbara w końcu przyznała: jej życie nie było tak stalem, stabilne, jak postrzegała je opinia publiczna. Co więc tak naprawdę stało się z tą kobietą? W wieku siedemdziesięciu jeden lat Barbara Bursztynowicz po raz pierwszy od dawna pozwoliła sobie wypowiedzieć słowa, które dojrzewały w niej przez wiele miesięcy. Nie było przy tym świadków, kamer ani oficjalnych okazji. To był zwykły poranek, taki jak wiele poprzednich, a jednak coś w niej pękło. Siedząc przy stole z kubkiem chłodnej już herbaty, nagle zrozumiała, że dłużej nie może udawać, iż wszystko jest w porządku. Cisza, która od dawna wypełniała jej mieszkanie, wydawała się cięższa niż kiedykolwiek. I w tej właśnie ciszy po raz pierwszy powiedziała sama do siebie: Jest ze mną naprawdę źle. Te słowa nie zabrzmiały dramatycznie. Wręcz przeciwnie, były spokojne, wręcz łagodnie zaakceptowane, jakby Barbara w końcu przyznała się do czegoś, co jej ciało próbowało powiedzieć od dawna. Przez wiele miesięcy ignorowała sygnały narastające zmęczenie, ból mięśni, zawroty głowy, noce bez snu, poranki, które zaczynały się od walki o oddech. Tłumaczyła to wiekiem, pogodą, przepracowaniem. Tylko że żadne z tych tłumaczeń nie wytrzymywało już konfrontacji z rzeczywistością. Barbara zawsze była osobą, która dźwigała wszystko sama. Miała w sobie tę specyficzną upartość ludzi, którzy nauczyli się nie prosić o pomoc, bo wierzą, że muszą radzić sobie z życiem niezależnie od okoliczności. Przez lata powtarzała sobie, że nie wolno jej okazywać słabości, bo słabość otwiera drzwi litości, a tej znosić nie potrafiła. Ale choroba ta, cicha i podstępna, coraz mocniej odbierała jej kontrolę nad własnym ciałem, a wraz z nią poczucie bezpieczeństwa. Pewnej nocy, gdy kolejny raz nie mogła zasnąć, poczuła, że jej dłonie drżą, nie ze strachu, lecz z wyczerpania. Uświadomiła sobie wtedy, że żyje w stanie, którego nie umiała nazwać. To nie był ból fizyczny, choć ten towarzyszył jej codziennie. To było coś głębszego, narastające poczucie, że jej energia ta niegdyś niewyczerpana znika kawałek po kawałku. Jakby z dnia na dzień gasło w niej światło, którego nie udawało się już podtrzymać. Najtrudniejsze były poranki. Te pierwsze minuty po przebudzeniu, kiedy ciało wciąż było ciężkie, a myśli migotliwe i chaotyczne.
Barbara przyznała przed sobą, że zaczęła bać się tych chwil. Bać się otworzyć oczy, bo wiedziała, że nowy dzień nie przyniesie ulgi, tylko kolejne pytania bez odpowiedzi. Pod skórą rosło w niej przekonanie, że coś jest głęboko nie tak, nie tylko w jej ciele, ale także w jej duszy. Z czasem pojawiła się jeszcze jedna rzecz, bardziej dotkliwa niż dolegliwości fizyczne – samotność. Nie ta, wynikająca z braku ludzi wokół, lecz ta, która powstaje wtedy, gdy nikt nie dostrzega, jak bardzo człowiek potrzebuje wsparcia. Barbara była mistrzynią w udawaniu, że świetnie sobie radzi. Uśmiechała się, gdy trzeba było. Milczała, gdy nie miała siły mówić. A kiedy ktoś pytał, jak się czuje, odpowiadała automatycznie: dobrze, naprawdę dobrze. Prawda była jednak zupełnie inna. Każde wyjście z domu stawało się wysiłkiem, każde wejście po schodach wyzwaniem. Każda, nawet najdrobniejsza czynność wymagała od niej koncentracji, której już nie miała. Zdarzało się, że zatrzymywała się w pół kroku, by złapać równowagę, a wtedy ogarniała ją mieszanka wstydu i bezsilności. Nie chciała, by ktoś widział jej kruchość. A jednak kruchość coraz nachalniej dobijała się do jej świadomości. Najbardziej przełomowy był moment, w którym Barbara zrozumiała, że to nie jest zwykłe przemęczenie. Gdy pewnego dnia, zbyt słaba, by wstać z łóżka, patrzyła w sufit i czuła, jak łzy te, które tak długo w sobie trzymała, w końcu spływają po policzkach. Nie płakała z bólu. Płakała z ulgi. Ulgi, że wreszcie pozwoliła sobie przyznać, że nie ma siły być silną. Tamten poranek, ten z chłodną herbatą i rozpaczą ukrytą pod warstwami ciszy, stał się jej punktem zwrotnym. Po raz pierwszy Barbara wypowiedziała na głos to, co przez długi czas próbowała zagłuszyć. Potrzebuję pomocy. I choć nikt tych słów nie słyszał, były one pierwszym krokiem, by przerwać milczenie, które powoli ją niszczyło. Przez wiele lat Barbara ukrywała przed światem coś, co stopniowo odbierało jej siły. Choroba nie przyszła nagle, nie zaatakowała gwałtownie jak burza. Przyszła po cichu, jak zimny przeciąg wchodzący przez nieszczelne okno. Najpierw delikatny, prawie niezauważalny, później coraz bardziej dokuczliwy. Na początku były to drobiazgi, takie, na które ludzie w jej wieku często nie zwracają uwagi. Lekkie zmęczenie, które pojawiało się szybciej niż dawniej, ból mięśni po krótkim spacerze, oddech, który czasem wydawał się płytszy niż powinien. Barbara tłumaczyła to sobie zwyczajnym procesem starzenia.
Uśmiechała się do swojego odbicia w lustrze i powtarzała, że wszystko jest pod kontrolą. Ale nie było. Z każdym miesiącem objawy narastały. Najpierw powoli, prawie niezauważalnie, jakby choroba sprawdzała, ile może zabrać, zanim Barbara się zorientuje. Potem coraz śmielej. Poranki stały się walką, bo jej ciało odmawiało posłuszeństwa. Noce przynosiły ból, który nie pozwalał znaleźć wygodnej pozycji. Barbara budziła się zmęczona, jakby spała z ciężarem na piersiach. Zdarzało się, że w połowie dnia musiała usiąść, bo serce biło zbyt szybko, a nogi robiły się miękkie jak wosk. Najgorsza jednak była nieprzewidywalność. Czasem miała lepsze dni, kiedy mogła wyjść do ogrodu, podlać kwiaty, posłuchać śpiewu ptaków. Wtedy łudziła się, że może wszystko wraca do normy. Ale następnego dnia ból wracał podwójnie, jakby jej ciało karciło ją za chwilę nadziei. Ta niestabilność sprawiała, że Barbara zaczęła żyć w nieustannym napięciu. Każdego ranka zastanawiała się, czy dziś będzie miała siłę wstać, czy choroba pozwoli jej funkcjonować, czy znowu odbierze jej kontrolę. Przez długi czas nikt o tym nie wiedział. Barbara była mistrzynią w ukrywaniu cierpienia. Kiedy ktoś do niej dzwonił, prostowała plecy, modulowała głos, udawała energię, której nie miała. Kiedy ktoś proponował spotkanie, wynajdowała wymówki. Jestem trochę zajęta. Może jutro. Nie czuję się najlepiej, ale to nic poważnego. Tak długo karmiła innych tymi pozorami, że zaczęła wierzyć w nie także ona sama. A jednak choroba nie dawała się już zignorować. Pewnego dnia Barbara zauważyła, że jej ręce drżą nawet wtedy, gdy trzyma szklankę z wodą. Krople wody rozlewały się po stole, a ona patrzyła na to z narastającą paniką. Innym razem, wracając ze sklepu, musiała zatrzymać się na środku chodnika, bo ból w klatce piersiowej stał się tak ostry, że przez chwilę nie mogła złapać tchu. Ludzie mijali ją obojętnie, nieświadomi, że stoi tam tylko dlatego, że jej ciało nagle odmówiło posłuszeństwa. Tego dnia po raz pierwszy pomyślała, że jeśli ktoś jej teraz nie pomoże, może nie znaleźć w sobie siły, by dojść do domu. Z czasem objawy zaczęły wpływać również na jej psychikę. Barbara była osobą przyzwyczajoną do aktywności, do tego, że to ona panuje nad swoim życiem. A teraz każdy dzień przynosił kolejne ograniczenia. Traciła siłę nie tylko w mięśniach, ale i w sercu. Czuła się jak więzień własnego ciała.
Czasem siedząc w fotelu zamykała oczy i próbowała przypomnieć sobie, jak to było, kiedy mogła przejść długi spacer bez zatrzymywania się co kilka minut. Jak to było wstać z łóżka bez bólu. Jak to było żyć bez lęku. Najboleśniejsze były chwile, w których jej myśli stawały się cięższe od objawów fizycznych. Zaczęła wątpić w siebie. Wątpić, że odzyska dawną energię. Wątpić, że ktokolwiek zrozumie, jak głęboko choroba wgryzła się w jej codzienność. Czuła się niewidoczna nie dlatego, że ludzie jej nie widzieli, ale dlatego, że nikt nie dostrzegał prawdziwego cierpienia, które nosiła w sobie. Najbardziej przejmujące było jednak to, że Barbara przez lata wmawiała sobie, że choroba to coś, co można przeczekać. Że jeśli będzie udawać, że jest silna, jej ciało w końcu podda się sile woli. Ale w którymś momencie musiała przyznać, że nie ma już siły walczyć sama. Że jej upór, który kiedyś był źródłem mocy, teraz stał się pułapką. I właśnie wtedy, w jednej z najtrudniejszych chwil, po raz pierwszy pomyślała o tym, by przestać się ukrywać. By powiedzieć prawdę nie światu, ale sobie. Że jest chora, że nie daje rady, że potrzebuje pomocy. Tę myśl nosiła w sobie jeszcze długo, zanim odważyła się wypowiedzieć ją na głos. Ale to właśnie ona stała się początkiem zmiany, która miała nadejść. Przez długi czas Barbara była przekonana, że najcięższe w chorobie jest osłabienie ciała, ból, zmęczenie, utrata sił. Dopiero później zrozumiała, że o wiele bardziej niszcząca potrafi być samotność, która wkradła się w jej życie tak cicho, że początkowo jej nie zauważyła. A kiedy w końcu zdała sobie sprawę, jak bardzo jest samotna, było już za późno, by po prostu odwrócić się od tego uczucia. Samotność stała się jej codziennością, cieniem idącym tuż za nią, od którego nie potrafiła uciec. W ciągu wielu lat Barbara zawsze uchodziła za osobę pogodną, otwartą, ciepłą. Dawała innym wrażenie, że jest otoczona ludźmi, że ma z kim porozmawiać, komu się zwierzyć, kogo poprosić o radę. Ale tak naprawdę większość tych relacji była powierzchowna. Uśmiechy, wymieniane na ulicy krótkie rozmowy o pogodzie, wspomnienia dawnych lat, które nie miały już realnego znaczenia. Niewielu ludzi wiedziało, jak wygląda jej prawdziwe życie, a jeszcze mniej chciało to naprawdę zrozumieć. Z czasem Barbara zaczęła czuć, że im bardziej jej zdrowie słabnie, tym bardziej oddala się od świata. Spotkania stawały się trudniejsze, bo każdy wysiłek fizyczny odbierał jej energię. Telefony były męczące, bo nawet rozmowa wymagała siły, której czasem nie miała.
Więc przestawała odbierać. Odsuwała się od ludzi powoli, nie z niechęci, lecz ze zmęczenia. A oni przestawali dzwonić. Nie dlatego, że byli obojętni, ale dlatego, że nie wiedzieli, co powiedzieć, gdy ona mówiła wszystko dobrze, chociaż jej głos brzmiał inaczej. Najbardziej bolała ją jednak cisza w domu. Ten rodzaj ciszy, który nie koi, lecz przygniata. Barbara przyznała przed sobą, że od pewnego momentu bała się wracać do pustego mieszkania. Wieczory były najtrudniejsze. Siadała w fotelu, słyszała tykanie zegara i czuła, jak wypełnia ją uczucie, że nikt nie ma pojęcia, jak naprawdę wygląda jej życie. Czasem patrzyła na telefon leżący na stole i zastanawiała się, kiedy ostatni raz ktoś zadzwonił nie dlatego, że czegoś potrzebował, ale dlatego, że zwyczajnie chciał zapytać, jak ona się czuje. Czuła się przezroczysta, jakby świat widział tylko jej dawny obraz silnej, pogodnej kobiety i nie zauważał, że ta Barbara już dawno przestała istnieć, a ona paradoksalnie pomagała ten obraz podtrzymywać. Kiedy ktoś ją spotykał, mówiła, że czuje się dobrze, uśmiechała się. Zmuszała swoje ciało do wyprostowania pleców, choć to bolało. Bo przez lata nauczyła się, że okazywanie słabości to coś, czego powinna unikać, że samotność woli ciszę niż współczucie. Z czasem zaczęła odczuwać coś jeszcze większego niż samotność, poczucie bycia zapomnianą. Jakby świat, który kiedyś znała, odszedł bez niej. Wspominała momenty, w których siedziała przy stole, patrząc na zdjęcia sprzed lat. Uśmiechnięta, otoczona ludźmi, pełna energii. A potem odkładała zdjęcie i widziała własne odbicie w ciemnym oknie, zmęczone, przygarbione, bez blasku. Różnica między tymi obrazami bolała bardziej niż jakikolwiek atak choroby. Barbara często próbowała tłumaczyć sobie, że to naturalne, że każdy z wiekiem traci część życia towarzyskiego, że ludzie są zajęci, mają swoje sprawy, swoje rodziny, swoje problemy. Ale w głębi duszy wiedziała, że to tylko częściowa prawda. Druga część, ta bardziej bolesna, była taka, że ona sama zniknęła ze swojego życia. Odsunęła się, zamknęła drzwi, wybrała milczenie tam, gdzie powinna była poprosić o rozmowę. Strach przed oceną trzymał ją na dystans od tych, którzy mogliby jej pomóc. Najciemniejsze były noce, kiedy budziła się z przyspieszonym oddechem i nagle uświadamiała sobie, że nie ma nikogo, kogo mogłaby obudzić, kogo mogłaby zapytać o pomoc, gdyby jej naprawdę potrzebowała. Bywały momenty, gdy szła przez mieszkanie, dotykając ścian, żeby utrzymać równowagę, i czuła, jak narasta w niej panika. Nie z powodu bólu, lecz świadomości, że gdyby coś się stało, Nikt nie dowiedziałby się o tym od razu. Barbara zaczęła bać się własnych myśli. Nie dlatego, że były mroczne, ale dlatego, że były tak bardzo samotne. Czasem mówiła na głos, żeby usłyszeć brzmienie własnego głosu, jakby chciała potwierdzić, że naprawdę istnieje. Czasem stawiała dwa kubki na stole, jeden dla siebie, drugi dla kogoś, kto nigdy się nie pojawiał. To był jej sposób na oszukanie samotności choć na kilka minut. Najtrudniejsze jednak było to, że samotność odbierała jej nadzieję. Nadzieję, że jeszcze kiedyś będzie lepiej, że będzie miała siłę wstać rano bez lęku, że ktoś zapuka do jej drzwi, nie dlatego, że musi, ale dlatego, że chce ją zobaczyć. Zdarzało się, że patrzyła w lustro i mówiła półgłosem: tak nie może wyglądać moje życie. Ale zaraz potem opuszczała wzrok, bo nie wiedziała, jak miałoby wyglądać inaczej. W jej sercu rodziło się przeświadczenie, że choroba jest tylko częścią jej cierpienia. Druga część ta, ukryta głębiej, była samotnością, która powoli odbierała jej siłę do walki. Barbara wiedziała, że jeśli chce przetrwać, musi zmierzyć się właśnie z nią, z ciszą, która przestała być spokojem, a stała się jej największym wrogiem. Najciemniejszy okres w życiu Barbary nie zaczął się w jednym konkretnym momencie. Nie było żadnego dramatycznego wydarzenia, żadnego nagłego załamania, które można by wskazać palcem. To był proces powolny, cichy, nieubłagany. Tak jakby ktoś stopniowo gasił światła w jej wnętrzu jedno po drugim, aż w końcu została tylko półmrok, w którym trudno było dostrzec jakikolwiek kierunek. Pierwszym sygnałem, że dzieje się coś naprawdę złego, była utrata rytmu dnia. Barbara, która zawsze miała swoje małe rytuały, poranną herbatę krótką, gimnastykę, spacer wokół domu, zaczęła je pomijać. Najpierw sporadycznie, potem coraz częściej. W pewnym momencie zauważyła, że siedzi przy stole w piżamie o trzeciej po południu i wcale jej to nie przeszkadza. Jej myśli stawały się ciężkie, ruchy powolne, a czas tracił znaczenie. Dni zaczynały zlewać się w jedno, jakby nic nie odróżniało poranka od wieczoru. Najtrudniejsze były jednak chwile, kiedy choroba uderzała z pełną siłą. Zdarzało się, że Barbara nagle słabła do tego stopnia, że musiała oprzeć się o mebel, aby nie upaść. Serce biło zbyt szybko, jakby chciało wyrwać się z klatki piersiowej, a potem zwalniało tak bardzo, że w jej głowie pojawiał się lęk przed kolejnym oddechem. Do tego dochodziły napady duszności, które sprawiały, że każde zaczerpnięcie powietrza brzmiało jak szorstki szelest. Te symptomy nie były codzienne, ale były wystarczająco częste, aby Barbara zaczęła bać się własnego ciała. Prawdziwy kryzys zaczął się jednak wtedy, gdy do fizycznego cierpienia dołączyło załamanie psychiczne.
Barbara zaczęła tracić poczucie sensu. Najpierw małe rzeczy przestawały ją cieszyć, książka, którą czytała z pasją, nagle stawała się ciężarem. Ulubiona muzyka drażniła ją zamiast uspokajać. A jej kwiaty, kiedyś pielęgnowane z uwagą, zaczęły więdnąć, bo nie miała siły ich podlewać. Patrzyła na nie i czuła, jakby więdły razem z nią. Z czasem pojawiły się myśli, których Barbara nie chciała dopuścić do siebie. Myśli, że jest zmęczona nie tylko chorobą, ale istnieniem samym w sobie. Nie były to dramatyczne rozważania, lecz raczej ciche poczucie, że życie przestało ją obejmować. Że świat, który kiedyś ją potrzebował, teraz idzie dalej bez niej. Że jej obecność jest już tylko cieniem wspomnienia tego, kim była. Jedną z najbardziej przejmujących chwil była pewna noc, kiedy Barbara obudziła się nagle z silnym bólem w klatce piersiowej. Nawet światło lampki nocnej wydawało się jej zbyt ostre, a powietrze zbyt ciężkie. Usiadła na łóżku, objęła się ramionami i próbowała złapać oddech. Ale zamiast ulgi ogarnęła ją panika, ta czysta, pierwotna, która sprawia, że człowiek czuje się jak zwierzę zamknięte w klatce. W tamtej chwili po raz pierwszy pomyślała, że może nie przetrwać tej nocy. I co przerażało ją najbardziej, nie było nikogo, kto mógłby to zauważyć. Rano obudziła się osłabiona, ale żywa. Jednak zamiast ulgi poczuła coś innego, wstyd, że jej życie doszło do punktu, w którym boi się spać. Jej dni zaczęły wypełniać drobne lęki. Lęk przed zasłabnięciem w kuchni, lęk przed upadkiem na schodach, lęk przed wyjściem na dwór, gdyż mogłaby nagle stracić siły. Choroba przestała być zbiorem objawów. Stała się tłem, na którym malowały się wszystkie jej myśli, każdy krok, każde spojrzenie. Stopniowo Barbara zaczęła unikać kontaktu z ludźmi, bo nie chciała, aby ktoś zobaczył jej słabość. Przestała odpowiadać na wiadomości, przestała odbierać telefony. Mówiła sobie, że potrzebuje spokoju, ale w rzeczywistości izolacja tylko pogłębiała ciemność, w której tkwiła. Zdarzało się, że siedziała w fotelu godzinami wpatrzona w jeden punkt, próbując znaleźć w sobie choćby cień dawnej energii. Ale czasami nawet podniesienie ręki, by sięgnąć po szklankę, wydawało się wysiłkiem ponad siły. Najbardziej bolesne były jednak momenty, w których Barbara uświadamiała sobie, jak bardzo jej życie się skurczyło. Mijały tygodnie, a ona nie była w stanie przypomnieć sobie niczego, co mogłoby ją naprawdę poruszyć.
Nie było już planów, nie było celów, nie było oczekiwań. Była tylko codzienność rozciągnięta jak ciężki koc, który odbierał jej oddech. Ale pośród tej ciemności pojawiła się jedna myśl, która nie dawała jej spokoju. Myśl, że jeśli nie zrobi czegoś teraz, jeśli nie poprosi o pomoc, jeśli nie przerwie tego cyklu samotności i cierpienia, choroba odbierze jej coś więcej niż zdrowie. Odbierze jej życie w sensie emocjonalnym, odbierze sens. I to właśnie ta cicha, uporczywa myśl zaczęła powoli przecierać pierwszy, ledwo widoczny tunel w mroku, który od miesięcy ją otaczał. Kiedy mrok jej codzienności wydawał się już czymś nieodwracalnym, Barbara zaczęła dostrzegać niewielkie, niemal niezauważalne sygnały, że jej życie nie musi pozostać w tym stanie. Nie przyszły one nagle ani nie wstrząsnęły nią jak błyskawica. To były małe momenty, drobne, delikatne, ale konsekwentne, które wkradały się między dni pełne ciężaru i z czasem zaczęły zmieniać ich rytm. Jakby gdzieś głęboko w niej samej zaczęło znów tlić się coś w rodzaju wewnętrznego światła. Pierwszym z tych momentów była prosta myśl, że może nie musi dźwigać wszystkiego sama. To przyszło pewnego popołudnia, gdy Barbara siedziała na kanapie, patrząc na rozchodzące się promienie słońca, które wpadły przez niezasłonięte okno. Był to jeden z niewielu widoków, który nadal potrafił ją poruszyć. Czuła, że przez większość miesięcy zamykała się na świat, ale ten ciepły promień sprawił, że coś pękło. Po raz pierwszy od dawna poczuła, że jej ciało, choć słabe, nadal reaguje na piękno. A jeśli serce nadal umie je zauważyć, to może nie wszystko straciła. W tamtym momencie Barbara zdecydowała, że musi zrobić coś, czego unikała od dawna: zadzwonić do kogoś. Nie po radę, nie po pomoc, ale po prostu by usłyszeć czyjś głos. Wybrała numer osoby, z którą kiedyś była blisko, a od której oddaliła się, bo wstydziła się pokazać swoje cierpienie. Kiedy tamta odebrała, Barbara nie wiedziała, co powiedzieć. Zamiast tego zaczęła płakać, cicho, bez słów. A po drugiej stronie nie było zdziwienia ani zniecierpliwienia, było tylko spokojne. Jestem tutaj. Oddychaj. Powiedz mi, jak mogę ci pomóc. To zdanie otworzyło w niej coś, co przez długi czas pozostawało zamknięte. W kolejnych dniach zaczęła powoli mówić o chorobie, o strachu, o samotności, o tych wszystkich cichych nocach, które przeżyła w milczeniu. Każde wypowiedziane słowo odbierało jej trochę ciężaru. Po raz pierwszy od miesięcy czuła, że nie musi udawać, że może być słaba.
Że ktoś wreszcie widzi ją taką, jaka jest, bez masek, bez roli, bez konieczności trzymania się w garści. Z czasem pojawili się także inni. Nie było ich wielu, ale wystarczyła garstka osób, które naprawdę potrafiły słuchać. Dwie krótkie wizyty, oferta wspólnego spaceru, ktoś, kto przyniósł jej zakupy bez pytania, ktoś, kto zaparzył herbatę i usiadł obok, nie próbując jej rozweselać ani moralizować. Barbara zaczęła rozumieć, że pomoc nie musi być czymś wielkim, by miała wartość. Czasem sama obecność drugiego człowieka potrafiła dać jej poczucie, że jednak nie jest w tym wszystkim sama. Drugim przełomem był moment, gdy Barbara po raz pierwszy od wielu miesięcy wyszła sama z domu, nie z obowiązku, ale z potrzeby. Szła powoli, zatrzymując się co kilka minut, ale każdy krok był dla niej zwycięstwem. Świeże powietrze wydawało się inne, ostrzejsze, bardziej realne. Patrzyła na ludzi idących obok, na dzieci bawiące się w oddali, na psa biegnącego za patykiem i po raz pierwszy poczuła, że świat nadal istnieje niezależnie od jej bólu i że ona nadal jest jego częścią, nawet jeśli jej udział w nim jest teraz skromniejszy. Barbara zaczęła też dostrzegać małe rytuały, które kiedyś dawały jej siłę. Zaparzała herbatę o poranku nie po to, by wypełnić czas, ale by poczuć ciepło kubka między dłońmi. Czytała po jednej stronie książki dziennie, ucząc się na nowo koncentracji. Zaczęła prowadzić dziennik, w którym zapisywała nie to, co ją boli, lecz to, co w danym dniu dało jej cień nadziei. Czasem była to rozmowa, czasem kilka minut bez bólu, czasem uśmiech, który pojawił się na jej twarzy choćby przypadkiem. Jej ciało wciąż było słabe. Choroba wciąż była obecna. Nic nie zniknęło jak za dotknięciem magicznej różdżki. Ale zmieniło się coś znacznie ważniejszego. Barbara przestała czuć, że walczy sama. Zrozumiała, że siła nie polega na tym, by znosić wszystko bez słowa. Siła polega na tym, by pozwolić komuś wejść do środka w ten chaos, którego tak długo się wstydziła. Najważniejsze jednak było to, że wreszcie zaczęła wierzyć, że ma przed sobą jeszcze coś więcej niż tylko kolejne trudne dni. Że w jej życiu wciąż mogą pojawić się światła, małe, delikatne, ledwie widoczne, ale prawdziwe. I choć droga przed nią nadal była niepewna, Barbara po raz pierwszy od dawna czuła coś, co trudno jej było nazwać. Może nie był to jeszcze spokój ani pełna nadzieja. Ale było to coś, co pozwalało jej podnieść głowę i powiedzieć: jeszcze nie skończyłam, jeszcze mam siłę. Historia Barbary pokazuje, że nawet w najciemniejszych chwilach człowiek potrafi odnaleźć w sobie odrobinę światła. Czasem potrzeba tylko jednego gestu, jednego telefonu, jednej myśli.
Która przebije się przez zmęczenie i lęk, by poczuć, że życie jeszcze się nie skończyło. Jej droga nie była łatwa. Pełna była ciszy bólu i samotnych wieczorów, ale właśnie z tej ciszy narodziło się coś delikatnego. Gotowość, by znowu spróbować, znowu zaufać, znowu oddychać. Znowu. Barbara przypomina nam, że słabość nie jest porażką, a proszenie o pomoc jest aktem odwagi. Że warto zatrzymać się na chwilę, spojrzeć na siebie z łagodnością i pozwolić innym wejść do naszego świata, choćby tylko na moment, bo czasem to właśnie ten moment zmienia wszystko. Jeśli ta opowieść poruszyła cię choć trochę, jeśli skłoniła do refleksji albo pomogła spojrzeć na czyjeś milczenie z większym zrozumieniem, zapraszamy cię, by zostać z nami dłużej. Subskrybuj kanał, podziel się tym materiałem mkłom i wracaj po kolejne historie, takie, które dotykają, inspirują i przypominają, że każdy z nas ma swoje niewidoczne bitwy. A może i ty dziś potrzebujesz usłyszeć to jedno zdanie, które usłyszała Barbara: nie jesteś w tym sam.